Witajcie kochani, w tym krótkim odcinku chciałabym Wam pokazać, co zdążyliśmy zrobić. Dachówka wniesiona przez nas obojga, także było co nosić. Mirek tutaj właśnie układa dachówkę. Tutaj w przybliżeniu chciałabym Wam pokazać właśnie szczyt ukończony. Jest troszeczkę ciemniejszy, ale on zjaśnieje tak jak dół. Także szczyty są już też zrobione. Prezentuje się to tak. No i tutaj, jak widać, ponad połowa dachówki położona. I jak wróciłam z pracy, to mój mąż zdążył od godziny 13 do 16:30 tyle założyć, także super. No i dachówka była przyczepiana takimi klipsami jakby. Także co druga dachówka była przymocowywana tak konkretnie. W razie jakichś wiatrów, bo u nas są silne wiatry, jest zabezpieczona, żeby nam jej nie porwało. Dachówka najtańsza jaka była, w kolorze brązowym. O, zobaczcie, tutaj ukończone są narożniki. W ciemniejszym kolorze wyglądają bardzo fajnie. Jeśli zjaśnieją, to pomalujemy je również drugi raz, albo jak będzie potrzeba, to i trzeci raz. Także narożniki będą ciemniejsze i te obróbki okien też będą ciemniejsze. No teraz one jeszcze są ciemne, ale one pewnie też zjaśnieją od słońca, bo wcześniej były dużo ciemniejsze. No i zobaczcie, jak wygląda fajnie. Już z rynną, rynny są przymocowane. Od rynny idą te żółte rury, żeby woda spływała tam niżej, bo żeby nie stała pod domem. A że deszcze non-stop padają, więc było to potrzebne. I tutaj jak pod domem Mirek podsypał trochę ziemi, żeby ta woda tam się nie dostawała. No i tutaj z drugiej strony narożnik, rynna, rury doczepione, przyklejone do rynny również z tej strony i obrobione okno łazienkowe. I tak to wygląda. I zobaczcie, z tej strony szczyt też jest ciemniejszy, tylko już troszeczkę zjaśniał. No i dom od strony ogrodu.
Wygląda tak. Te doły też zostały dorobione właśnie w tym samym czasie co narożniki i też są ciemniejsze. I okno od jednego pokoju obrobione, a tutaj wyjście z salonu już też jest gotowe okno. A palety służą jako schody, <laughs> tak jak widać na załączonym obrazku. No. Także dom prawie jest gotowy. Z zewnątrz małe takie, trzeba właśnie od spodu ten dach też o, nasza krewetka przebiegła. No, także wygląda to super, słuchajcie. Dom z zewnątrz ukończony. Bardzo się cieszymy. Także pozdrawiamy serdecznie wszystkich oglądających. W najbliższym czasie wystawię też jakiś nowy filmik, który będzie pokazywał nasze dalsze losy, jak sobie radzimy. Dziękuję wszystkim za oglądanie, za to, że jesteście z nami. My w tej naszej przygodzie możemy się z Wami dzielić tym wszystkim.